Zwiedzanie tegorocznych targów motoryzacyjnych Poznań Motor Show dwa tysiące dwadzieścia pięć nie mogłoby się obyć bez odwiedzenia stoiska Dacii i Renault. Zacznę od Dacii. Dacia wystawiła modele Duster i Bigster, jak i również Spring. Także teraz sobie przejdziemy, zobaczycie te pojazdy. Bigster to jest teraz, e, najnowszy model marki Dacia w wersji Extreme Hybrid sto pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Ten pojazd, jak tutaj mogę zauważyć, został wyceniony na sto trzydzieści siedem tysięcy osiemset złotych. Bardzo fajnie się prezentuje to auto. Miałem okazję już niejednokrotnie widzieć ten pojazd na żywo, łącznie z premierą zeszłoroczną na Paris Motor Show dwa tysiące dwadzieścia cztery. I powiem Wam, że to auto przykuło moją naprawdę dużą uwagę. Jest to bardzo fajnie, ciekawie zaprojektowany samochód, duży, przestronny. Ciężko jest do czegokolwiek się tutaj tak naprawdę przyczepić. Mieliśmy Bigstera w wersji hybrydowej, Full Hybrid sto pięćdziesiąt pięć, a tutaj zwróćcie uwagę, mamy drugiego Bigstera, tym razem w odmianie Extreme Mild Hybrid sto trzydzieści koni z napędem na cztery koła. Też sobie przejdziemy, zobaczymy ten model w tym malowaniu w kolorze szarym. I teraz jeszcze rzut oka na te dwa modele Bigstera w pełnej hybrydzie, jak i również w miękkiej hybrydzie. I Spring, Dacia Spring, po raz pierwszy widziana przeze mnie na targach motoryzacyjnych Geneva Motor Show dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tam po raz pierwszy została zaprezentowana. Przynajmniej ja widziałem ten pojazd na żywo podczas, e, tamtych targów motoryzacyjnych. Ciekawe auto. No tutaj będzie konkurować, e, nie ukrywam, z, przynajmniej z Hyundaiem Insterem, którego wcześniej Wam pokazywałem. Do miasta auto myślę, że idealne. Czego chcieć tak naprawdę więcej. Jeżeli chodzi o kilka takich szczegółowych informacji, to jest to silnik elektryczny o mocy sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Pojazd wyceniony w tej konfiguracji w wersji Extreme został na dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych.